A w dzisiejszym odcinku Keeway RKF 125, czyli kolejna 125, czyli kolejny motocykl na prawko kategorii B, kolejny motocykl i do małoletniego stuntu i kolejny motocykl do wyjazdów na ryby. Lecimy! Fani marki Keeway znają RKF 125 doskonale, ponieważ nie jest to całkowita nowość w modelu 2023. Mamy owszem parę zmian, natomiast nadal jest to stary i sprawdzony RKF, którym no masy ludzi już jeżdżą, ponieważ do tej pory sprzedawał się zawsze znakomicie. Chłopie, uwolnij demona prędkości. Tak napisane jest na stronie Keeway Polska RKF 125. Czy lata na gumie? A i owszem. Teraz Keeway postanowił dokonać pewnych zmian na czele z wykorzystaniem układu ABS. Nareszcie ten paskudny CBS znika z wyposażenia RKF-a, zastępuje go ABS, czyli my mamy bardziej cywilizowany układ hamulcowy, bezpieczniejszy układ hamulcowy. Mamy elektronikę, która dba o nasze bezpieczeństwo, także jest naprawdę dobrze. A jak ten silnik bangla? A tak. A czy robi stopale? A i owszem. Na pewno należy zwrócić uwagę w przypadku RKF-a 125 na wyposażenie tego motocykla. Nie tylko mamy właśnie wspomniany przeze mnie ABS, mamy światła LED, mamy gniazdo USB, mamy pompę hamulca z regulacją dźwigni hamulca, wysokości dźwigni hamulca, mamy parę fajnych bajerów, ale przede wszystkim świetny wygląd. Nie musi Wam się żółty kolor podobać, ale jest dostępny również w innych kolorach. Czarny, czerwony, niebieski, żółty i biały. To, co najważniejsze i to, co też zapada w pamięci. W silniku znajdziemy trzy świece zapłonowe. Jest to na pewno ukłon w kierunku lepszego spalania mieszanki. Wiadomo, że to chwyt marketingowy, albo po prostu dbałość o ekologię, albo po prostu, żeby spełniał normy. No jako tako jest, to lepiej spala niby z 12 koni, tam 9 coś KW. Nieźle. Dużo fajnie jednak, że tutaj się potrafi zaznaczyć 120, jak jedziesz po autostradzie. Więc git. Nieważne, dużo ważniejsze jest to, żeby jeździć. Żeby jeździć, a nie jęczeć. Wiecie, co mnie najbardziej wkurza na świecie? Że jeden z drugim se widzi, żeby kupić motocykl za 40 tysięcy złotych i się nasłucha tych pierdół w internecie, żeby nie kupować tego za 10. I później siedzi w chałupie i dziwi. Nic nie robi, nie jeździ, bo zbiera, aż będzie miał 40. Po czym uzbiera te 40 i się okazuje, że jednak musi kupić samochód albo w domu zrobić remont. I później w wieku 50 lat jego dziecko już pójdzie na studia i se kupuje motor za 13, bo jest mądrzejszy niż był 20 lat temu i se jeździ tym za 13, jest królem życia. Z takim bananem na ryju. A już mógł od 20 lat jeździć z tym bananem. To nie! Konsumpcjonizm i te sprawy. Musi być najlepszy sprzęt na mieście.
I nic mu nie zrobicie. I to w sumie też się nie tylko tyczy motorków, ale i nartek. Przecież w kurtce nienarciarskiej nie pójdziesz na stok. To się też tyczy nie wiem czego nawet. Co jest jeszcze takie, że trzeba mieć drogie? Na przykład nakręcił jeden film w życiu i musi mieć iPhone'a, bo zwykłym telefonem się nie da, bo to nie działa. W ramie Keewaya RKF 125 znajduje się jednocylindrowy chłodzony cieczą silnik o pojemności 125 cm3 z rozrządem SOHC i proszę Państwa trzema świecami zapłonowymi. Kultura pracy tego silnika jest naprawdę na wysokim poziomie i kurczę, źle to brzmi jak marketingowy bełkot. To nie chodzi, że wysoki poziom. Dzisiaj 125 praktycznie wszystkie pracują doskonale. Nie mamy gaźników, mamy wtryskiwacze. Są te silniki dosterowane tak jak należy. Oczywiście różnią się charakterem i przeznaczeniem. Silniki chłodzone olejem i powietrzem pracują trochę inaczej, chłodzone cieczą troszeczkę inaczej. Tutaj mamy taki piec bardzo neutralny, on ani nie lubi jakoś bardzo szczególnie wysokich obrotów, ani niskich, natomiast radzi sobie, wkręca się na obroty, przyspiesza bardzo dynamicznie i jedzie dokładnie tak, jakbym sobie życzył tego od motocykla 125. Nieważne, przejdźmy do spraw ważnych. Motocykle 125 są podstawą. Od 125 dużo osób zaczyna, dużo osób przychodzi oglądać filmy o 125, mimo że myślą, żeby nie kupić motocykla, bo nie wiedzą, czy chcą kupić, a w końcu dzięki na przykład jakimś głupim filmom kupują, a później kupują normalne motocykle, a później macie kumpli do jeżdżenia, a później się spotykacie, robicie imprezy, jeździcie. W trakcie wycieczek RKF potrzebuje około 3 litrów benzyny na setkę, w mieście około 3,5, szczególnie jeżeli lubicie odkręcać. Nieważne. Ważne to, że świat zwariował. I dzisiaj czasami jak wrzucałem motocykle 125, to niektórzy się wkurzają, że znowu 125. Guzik mnie to obchodzi, bo 125 są super. Kto z was nie pamięta gówniarskich czasów, jak żeście skakali na simaczach, komarach, WS-kach, MZ-ach, CZ-ach? Prędkość maksymalna ze 120, czyli nice. I spokojnie możecie utrzymywać prędkość na powiedzmy plus minus 90-100 km na godzinę w trasie, a zostaje wam ten mały bufor na wyprzedzanie do 120 na godzinę. Zamyka szafę i o to w życiu chodzi. Czy robi cyrkle na nodze? A i owszem. Ważne jednak jest, że są motorki właśnie do tego, czyli entry level, do jeżdżenia, uczenia się, robienia czego się chce na motorku. Sprzęt nie jest co prawda motocyklem największym w tej klasie, ale ja mierząc 186 cm wzrostu nie męczyłem się jeżdżąc RKF-em po mieście i także poza nim. Pozycja jest wygodna i miejsca na nogi mamy sporo. Poza tym samo siedzenie nie jest położone zbyt wysoko, więc jeżeli masz 1,70 m, może nawet jesteś niższą osobą, to spokojnie na RKF-ie sobie poradzisz. Mamy oczywiście dwa siedzenia, siedzenie dla kierowcy, pasażera. Pasażer nie ma co prawda tak dużo miejsca jak Kierowca natomiast ma podnóżki, także możecie zabrać na krótszą lub dłuższą wycieczkę, jeżeli ktoś jest wytrwały na tym sprzęcie. Ale to jeszcze nic, bo klasyk mówi, że wszyscy zaczęliśmy na simaczach i wszyscy skończymy na simaczach. Tak jest, taka jest prawda, takie jest życie, taki jest nasz los, taka jest nasza przyszłość. Ale może lepiej iść na simaczach, to kończyć na normalnych motorkach, co hamują i przyspieszają. Że ruszasz, odwijasz manetkę na skrzyżowaniu i cię wszyscy nie wyprzedzają, tylko jesteś pierwszy. To jednak mimo wszystko wolę, nawet jak jadę na ryby. Albo robić dzikie stunty. Dobra, wróćmy do dzikich stuntów. Przynajmniej ja sobie nie wyobrażam dzieciństwa bez robienia dzikich stuntów. Działające zawieszenie upside down, które nie płynie bezsensownie, które po prostu jedzie i które daje niezły feedback jak na motocykl tej klasy. Pamiętajmy, że jest to sprzęt, który kosztuje około 12 tysięcy złotych, więc jest to naprawdę tak naprawdę niewiele. Dodatkowo kupujemy motocykl marki Keeway i to, o czym należy pamiętać, to to, że nie jest to co prawda najlepszy producent motocykli 125, ale kiedy podchodzę do niego, to po pierwsze on fajnie wygląda, może nie neutralnie, ale mi wpada w oko. Poza tym wszystkie te elementy są całkiem ok, a jeszcze jest kwestia taka, że Keeway jest sprzedawany już od paru lat w Polsce, więc sami możecie ocenić, jak te motocykle się zużywają. Wystarczy pojeździć w naszym przypadku teraz po Warszawie, w innym przypadku po innym mieście i poszukać okiem Keewayów i popatrzeć, jak one wyglądają, nosząc na sobie brzemię historii i tego, co przeżyły. Gadżeciarstwo to jest jedna z moich najbardziej ulubionych form świata, życia i w ogóle cudo. Kojarzycie tych gości, co jadą na biwak pierwszy raz w życiu albo raz na 3 lata i on już będzie hubkę i krzesiwo musiał mieć ze sobą, żeby rozpalić ognisko, zamiast wziąć zapałki albo zapalniczkę i se rozpalić tam, co tam se życzy. Sam temat jest z bushcraftowcami, to najbardziej lubię, już wam pokazuję. Chłopy przychodzą do lasu i rozciągają linkę między jednym a drzewem, a drugim, żeby se kurtkę powiesić. Zamiast zrobić tak. I jest. Dobra, już moją filozofię życia znacie, wszystko wiecie i kumacie. No to teraz o motorku. Keeway RKF 125 to na pewno fajny motocykl dla osób początkujących, fajny motocykl dla młodzieży, jeżeli skorzystają prawa do kategorii A1 i wyrobią sobie to prawo jazdy w wieku 16 lat. Sprzęt do szaleństw jak najbardziej. Czy idzie na gumę? Oczywiście, że idzie. Czy da się nim robić stop? Ale oczywiście, że tak. Od sezonu 2023 mamy ABS, jak już na początku powiedziałem, więc te dzikie stunty będą trochę trudniejsze. Natomiast bezpieczniki znajdują się pod siedzeniem pasażera, które otwieramy kluczykiem, więc tutaj więcej Wam nie powiem w tej kwestii. Do szewskiej pasji mnie doprowadza to gadanie, że trzeba mieć coś jakieś albo srakieś, zamiast po prostu kupić motor i jeździć. To się wszystko dzieje pewnie dlatego, że się wychowałem na WS-kach i zawsze mi się marzyły takie motorki, a ja po prostu chcę jeździć na motorku. Jakbym miał takiego Keewaya w wieku 16, 17, 18 lat, to bym się popłakał ze szczęścia. Patrzcie, ładny silniczek, pompa cieczy, filterek, 6-stopniowa skrzynia biegów, 3 świece, jeden cylinder, tak trzeba żyć. Hamulec, ten podciągnięty wydech też nieźle wygląda. To nie wygląda, można by zdjąć, no ale jak jest, to niech se będzie, chociaż nie chlapie. Patrz na mocowanie tego, nieźle, to jest Niezłe. Oczywiście szkoda, że nie ma wyświetlacza TFT, tylko jakiś taki ciekłokrystaliczny, niby wszystko na nim jest, no ale szkoda, że nie ma TFT. Ale szczerze mówiąc, w związku z tym, że ja nie jestem z tych gości, co rozwiesza linkę między drzewami, żeby sobie kurtkę powiesić, tylko ją ciepna trawę, to co mi tam za różnica, czy jest TFT, czy nie ma. Szczerze, mam to gdzieś. Nie mamy sprzęgła antyhoppingowego, to szkoda, ale myślę, że nie potrzebujecie go jakoś szczególnie w motocyklu klasy 125. Zresztą każdy bajer, pamiętajcie, że później wpływa na cenę finalną, a nie chodzi o to, żeby mieć najdroższy motocykl na świecie, tylko w tym przypadku właśnie chodzi o to, żeby kupić motocykl dosyć tanio i kupić motocykl, który po prostu będzie jeździł, z którego będziecie zadowoleni. Ładnie wykonane siedzenie, dosyć miętkie, można jeździć. Plastikowy pasek, żeby był pasek, nieźle, o i stacyjka tutaj w zbiorniczku, plus do tego zbiornik paliwa. Na stronie internetowej napisane jest, że jest to jeden z najlepiej wyposażonych motocykli 125. Zgadzam się, bo jest do pełna zatankowany. To jest najlepsze wyposażenie. No ale jakbyśmy mieli być uczciwi, to faktycznie LEDy, ta lampa wygląda nieźle, a nawet bym powiedział, że naprawdę ładnie. Nie sztuką jest odkładać całe życie na wymarzony motocykl, a sztuką jest po prostu cieszyć się z tego, co aktualnie mamy. Sztuką jest po prostu jeździć. To nawet nie jest sztuka, to jest czysta przyjemność, to jest moja pasja, to jest pewnie wasza pasja. I nie wyobrażam sobie siedzenia w domu i drapania się po głowie, marzenia o motocyklu i nie jeżdżenia na nim tylko dlatego, że wymarzyliśmy sobie najdroższy motocykl świata, czy najbardziej wypasiony motocykl świata. W tym wszystkim chodzi o zdrowy rozsądek, a przyjemność, jaka płynie z jazdy motocyklem 125 jest naprawdę genialna, szczególnie jeżeli nie jeździsz na co dzień motocyklami dużymi, tylko po wielu latach albo chcesz powrócić na motocykl i do tego nadaje się fajnie RKF 125, tym bardziej, że mamy ABS. No i też jeżeli stawiasz swoje pierwsze kroki, to też na pewno spełni twoje oczekiwania. Ważne, że są upside downy zawieszenia, więc spoko. Owszem, nie jest to motocykl na zawsze, nie jest to motocykl na 20 lat, nie jest to motocykl, który będzie inwestycją pieniędzy, ale jest to jeden do jednego przyjemność, też oszczędność, jeżeli na letnie miesiące zrezygnujesz z samochodu i przesiądziesz się na motocykl. Jest to również to, że do pracy dojeżdżasz spokojniejszy, bardziej zrelaksowany. Jest to też to, że do domu po pracy wracasz bardziej zrelaksowany i uśmiechnięty, a nie zdenerwowany po kilkudziesięciominutowym postoju w korku. Jest jedna sprawa, która bardzo mi imponuje. Patrzcie na to blaszysko do seta, co idzie. To nie jest zrobione z takiej rurki, jak jest zrobione w innych motorkach, czyli połowę cieńszej. A sama rama tutaj, o patrzcie, jaki kawał blaszyska. O, ma to sens. Te wszystkie kabelki też tak w miarę inteligentnie są pociągnięte. Nie ma tu głupot. A jak już mimo wszystko kupiłeś i musisz mieć tego iPhone'ka cały czas, to tutaj masz gniazdko zapalniczki, tu nie mogę paluchem trafić, jest.
Generalnie po raz pierwszy widzę motocykl, w którym gniazdko zapalniczki jest w najlepszym miejscu świata, bo uwaga. Chcę tu zaczepić X-Gripa i mieć blisko króciutki kabelek, ale możesz też telefon do kielni wsadzić i króciutkim kabelem go ładować, więc spoko. Zbiornik 10 litrów. Spalanie, no takie 3,5 to trzeba liczyć. Prędkość maksymalna 120, przelotowa 90-100. Śmiało możesz trzymać, co lecieć autostradą. RKF 125 waży 147 kg. Znaczy, bo to nie znalazłem w danych technicznych Kymco tej informacji, tylko w internecie. Jest spoko, to nawet niższe osoby śmiało. Patrzcie, jak mam nogę ugiętą, mam 1,86 m, 1,70 m lekko sobie tutaj z pewnością oprzesz się. Nie mam uwag większych. Wady? Nie wiem. W ogóle bardzo dobry promień skrętu ma, on w miejscu prawie zawraca. Co prawda zawracając w miejscu ciężko jest utrzymać prędkość pełzającą, ale kogo to tam obchodzi? Maksiory się liczą.
No, myślę, że to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć o modelu RKF 125. Tu nie chodzi o to, żeby wydziwiać, chodzi o to, żeby jeździć. I myślę, że taka definicja będzie najlepsza dla motocykla Keeway RKF 125. To byłem ja, Wąs Tobiasz, pozdrawiam. Czytajcie jednoslad.pl, tam pełna recenzja tego motocykla. Wbijajcie do naszego Facebooka, YouTube'a i przede wszystkim, jak już powiedziałem przed chwilą, na stronę internetową, bo ona jest dla nas najważniejsza. Tymczasem trzymajcie się, dziękuję, nara. Cześć i pa!